Być tutaj na ziemi to ogromny podarunek. Dlatego niektórzy z nas, mimo tego, że przeszli już przez wszystkie te procesy, przychodzą tutaj w wolontariacie, jak i moja dusza, bo chcemy jeszcze raz czegoś doświadczyć, jeszcze raz na coś wpłynąć, czy prowadzić innych, pomagać innym. Bo tutaj na ziemi jest tylko ograniczona ilość miejsca. I dlatego, jeżeli jest ci dane być tutaj i teraz jeszcze w formie człowieka, to jest tak jak złoty los na loterii, jak takie wygranie w totolotka. Wiesz, ile dusz chciało tutaj przyjść na ziemię, ale że jest ograniczone miejsce, to tylko tobie było to dane. Wiesz, co to oznacza? Jaka to jest szansa? To nie jest kara, to jest nagroda, że możesz tutaj być, doświadczyć tego mroku i rozkwitnąć w tym mroku.